Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj jesteśmy w grze Paladins i przedstawię wam dość skomplikowaną czempionkę Imani.
Imani.
A dlaczego? Dlatego, że ona, jakby to powiedzieć, ma dwa tryby. Podobnie ma Koga, ale przejście między nimi jest, mi się wydaje, nieco szybsze i nie powoduje aż takich zmian. Bo kiedy mamy tryb lodu, mamy do dyspozycji na podstawie ataku mroźny bełt. I on zadaje 650 obrażeń, nie wymaga ładowania i na dodatek spowalnia wrogów. Co 0,8 sekundy zadaje się obrażenia. Natomiast kiedy mamy podstawę jakby ognia, to mamy kulę ognia, którą należy załadować przez 1,2 sekundy i zadaje ona 1000 obrażeń. Im mniej załadowaliśmy, tym mniej zadaje obrażeń. I różnie po prostu, zależnie od tego, jaki mamy tryb, różnie się tą postacią gra. Kolejna kwestia to druga umiejętność, którą ładuje się niesamowicie długo, bo aż 20 sekund. I mamy mroźną bombę lub piekielne działo. I mroźna bomba to po prostu taka kula śniegu, która zadaje 800 obrażeń w promieniu 35 jednostek i zależnie od dystansu, też zależnie zada tych obrażeń, zależnie od tego, jak daleko byliśmy, jak daleko wróg był od eksplozji. Po tym trafieniu wrogowie są zakażeni na 1,5 sekundy. Podobna aktywacja mroźnej bomby zdetonuje ją i ma zasięg 300 jednostek. No dosyć specyficzne, ale z drugiej strony mamy piekielne działo, które kiedy jesteśmy na podstawie ognia, mamy piekielne działo, które zadaje 110 obrażeń co 0,09 sekundy przez 3 sekundy i ta kolumna ognia ma zasięg 120 jednostek, więc naprawdę sporo. Przywołanie żywiołów zmieniamy po prostu swój żywioł, no to akurat żadna umiejętność jest, ale żadna pod obrażenia i mroźno-gnisty ślizg. Po prostu ślizgamy się na takie jakby desce surfingowej przez 3 sekundy. No i jest to dość skuteczne, leczy na dodatek, chociaż czy to zmienia jakoś, czy to pozwala uciec? No nie bardzo. Mnie się tym źle ucieka, zazwyczaj nie uciekam z pola bitwy tym, bo że już wtedy już jest koniec. Jak mamy, chyba że mamy tak połowę HP, to wtedy uciekniemy, bo wtedy normalnie można zadawać nam obrażenia. Wezwanie smoka, obrażenia obszarowe to jest główna umiejętność. Zdajmy sobie sprawę, że ten smok zadaje 170 obrażeń co 0,1 sekundy, ale jedynie na 105 jednostek. W pełni efektywnie, więc nie możemy latać jakoś bardzo wysoko, bo wtedy nie zadamy tego. Lot w górę na Q, lot w dół na F, więc nie jest to jakoś skomplikowane. I ten smok jest naprawdę spoko, chociaż da się go momentami nawet szybko zdjąć. Kolejna rzecz to talenty. Piromania.
Taki sobie talent, ja nie wiem, albo źle trafiam tymi kulami, albo po prostu rzadko mi to się udaje zrobić. I łamiąc lód, mroźny bełt odbija się od pobliskiego wroga w promieniu 30 jednostek, zadając 350 obrażeń, więc to jest nawet spoko, ja to na tym dość często gram. I ta szczelina many jest odblokowana dopiero przy 8 poziomie. Przez sekundę, jeśli pozostaniemy bez ruchu, to tworzy się szczelina many, która odnawia na manę, wytwarza manę co jedną sekundę. Wyjście ze szczeliny many niszczy ją. No, postać dość skomplikowana, ja postarałem się nią zagrać. Grałem nią parę meczy i tak, jeden mecz wyjdzie fajnie, spoko nawet, a drugi mecz wyjdzie wręcz, powiedziałbym, tragicznie.
Siege. Choose your champion. Customize your champion.
I nie wiem po prostu, od czego to zależy.
Imani.
Mamy już obrońcę, jeszcze przydałby się skrzydłowy i leczący. Dwóch obrońców mamy. Dwóch napastników i jednego leczącego. Nie jest źle. Ten skrzydłowy, czy on będzie aż taki konieczny? Tutaj skrzydłowi w sumie mogą swoje skrzydła rozwinąć, ale no zobaczymy, jaki będzie skrzydłowy w przeciwnej drużynie. Czy będzie na tyle dobry, że będzie mógł sobie poszaleć.
Frost and fire, heed my call.
Kogo mamy na skrzydle? Eevee. Powiem wam, nie wiem. Mnie się Eevee ostatnio gra źle. Też jest Imani. Ostatnio się nie pojawiała na początku rotacji, a teraz całkiem często ją można zobaczyć. Team taki niezbyt sprzyjający. Znaczy nam niezbyt sprzyjający, dosyć dobry. No Khan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, obrażeń powinniśmy zadać naprawdę sporo, bo do tego potencjał jest.
For my people, I will do anything necessary.
Ja daję łamiąc lód. Spróbujemy po prostu połamać sobie lody i przełamać sobie lody z przeciwnikiem.
Fire, take four.
No i tu musimy załadować, wtedy zadajemy 1000. Jak nie załadujemy, zadajemy mniej. Potem mamy jeszcze ten mroźno-ognisty ślizg. Mroźno-ognisty ślizg.
The battle is about to begin.
Kto to wymyślał? Kolejna kwestia, to mamy tą kuleczkę. Bum. I tu mamy działo. Nawet spoko umiejętność, to jest chyba najciekawsza umiejętność.
Frost, take four.
5, 4, 3, 2, 1.
O, to będzie ciężkie.
Let the battle begin.
Chociaż jakby się tutaj ustawić, zmienić na ogień. Ładnie.
On that point.
Chodź, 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 chodź. Boję się, Ivy. A Ivy w tym miejscu to bardzo złe połączenie.
First blood.
Odleciała w siną dal. Co z tych dobrych informacji. No nie, zawsze trafiam, jak on tą tarczę otworzy. Dobra, nie ma sensu.
Enemies back.
No, zaatakował mnie od tyłu, to... Nie, od przodu. Ale mnie zdjął. Ale się dałem.
Stop the payload.
Calm your eagerness.
No, z jednej strony...
Did I trick you?
No, widzimy, to jest takie... No, jeszcze nie trafiam, jaki ze mnie jest... Nie powiem... Co geniusz. O nie, ciebie nie lubię. Dlaczego on rzucił ten totem tutaj?
We are stronger together.
Fire, take form.
To jest chyba najlepszy przeciwko Imani póki co. Jakim się spotkałem tank, bo on dość ładnie potrafi zablokować.
Egmoreponte Dracon!
O, i właśnie nie stawajcie tak, bo wtedy nie jesteście w żaden sposób chronieni przed obrażeniami. Oj, nie wyszło. Nie stawajcie nigdy na właśnie na takim wózku, gdzieś jesteście osłonięci, bo jesteście totalnie niechronieni przed atakiem wroga. Wy jesteście zakorzenieni, na dodatek, owszem, jesteście odporni na tą kontrolę tłumu, ale dostać bęcki od jakiegoś skrzydłowego, który się gdzieś tam przypadkiem, jak to się mówi, pojawi.
Patience, child.
Czy nie trafiłem Wiktora? Trafiłem.
30 seconds remaining.
Stronger. One's wish.
O, zginął.
15 seconds remaining.
O, ładnie. Gdzie on tu jest?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Przeżyłem to.
Overtime.
No, wyszło tak. Gdzie on jest? Trzeba uciekać, bo on wtedy niezbyt przyjemnie nas traktuje. Udana. O, to tyle dobrze. Widzicie, też nie zadacie mniej na dużo, znaczy, no, zadacie w sumie dużo mniej obrażeń, jak nie załadujecie do końca, ale te obrażenia są, mi się wydaje, mniej wydajne, lepiej tym strzela na mniejszej odległości. To jest dopiero ciekawa umiejętność. Czasami się tym da uciec, czasami się nie da uciec. Ja nie potrafię tego niekiedy ogarnąć.
Point spawning in 15 seconds.
No i też 20 sekund ta druga umiejętność załadowania, no po prostu naprawdę długi okres odnowienia umiejętności.
5, 4, 3, 2, 1.
Chyba jeden z najdłuższych, jeśli chodzi o drugą umiejętność w grze. Wiecie co? Zrobimy tak. O! I o tym mówiłem. Eevee mnie znalazła. Mogłem stanąć gdzie indziej, ale jak widzimy, Eevee bez problemu sobie ze mną poradziła. No i wykurzyłem całkiem sporo postaci i tak to wyszło. No i widzimy, tak, z jednej strony fajnie ta wymiana obrażeń idzie. O, pokonałem go bez większego problemu.
The payload.
O nie, trafiła mnie. Mogłem się przejechać na desce i wtedy bym na spokojnie sobie dał radę.
Enemy killing spree.
Ale Ying, proszę cię, nie rzucaj tam tych iluzji, gdzie one nie będą nikogo leczyły. Ładnie.
I will return. Enemies behind.
O, dopadł mnie. A liczyłem, że tak przejdę i ucieknę. Duży ma to zasięg ta jego laska? Berło? Co to jest? Nie wiem, czy to nawet nie jest lepsze. No, nawet fajnie wyszło.
Frost, take form.
A liczyłem, że wybiegnie, a wybiegnie.
Must I do everything?
Uciekaj, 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 uciekaj. O, dzięki. Tutaj wielkie podziękowania dla Link. Ładnie, teraz już jest ładnie.
30 seconds remaining.
I will return.
Gdzie?
15 seconds remaining. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oj, chyba uderzyłem w mikrofon.
Overtime.
Oj. To nie wyszło tym razem.
My strength fails.
Ej, jak się szybko odrodzę. O nie, ale to zepsuliśmy totalnie. To było totalnie zepsute. Fajne to nawet. To jest chyba najlepsza umiejętność, ją najbardziej lubię, ale 20 sekund czas przeładowania to za dużo.
Point spawning in 15 seconds.
Calm your eagerness.
To też jest fajne, ale... No nie wiem, czy się uda. Może jakbym tym smokiem leciał.
5, 4, 3, 2, 1.
Tylko muszę znaleźć bezpieczne miejsce. Znowu to też nie jest takie łatwe. Mamy dwóch tanków. Nie potrafimy sobie dać rady. Przecież to jest śmieszne. Wiem, gdzie pojedę.
We are stronger together!
Aha, zapomniałem, nie mam many.
Enemies behind.
Udało się. Ładnie. Trzeba szybko zająć 5, 5, 5, 5 i...
Escort the payload.
I feel great.
Oj, ale tu gadają. Troszeczkę leczenia. Wsio mi stąd.
I will return.
W sumie to ja weszłem na jego teren. Zapomniałem, że się może tak wydajnie leczyć. On strasznie samolubny jest.
We endure as always.
Rzuca totemy byle jak, mi się wydaje.
Fire! Take form!
Oj. Popisowa śmierć. Ja potrafię zginąć w każdej możliwej sytuacji. To jest taka umiejętność po prostu. Nie chcę tego smoka stosować, bo nie ma tam tych postaci aż tyle. O, Imani, dlaczego uciekasz?
Frost, take form.
O, zabijcie go.
We are stronger together. Which one's which?
Nie trafiłem. Ucieknę, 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 ucieknę.
30 seconds remaining.
Oj, tutaj pioruny latają za często.
Chill out.
Zostaw mnie! Kiwi! Odejdź!
15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Nie no.
Co za po prostu mecz. Z tego smoka trzeba atakować.
Curses.
<laughs> Z tego smoka trzeba atakować. To z tego trzeba smoka wykorzystać.
Aw, shoot!
Ciekawe, czy tu mogę się umyć w tej misie. Właśnie, trzeba troszeczkę. Tak, tak.
Your time is near!
O. Ciekawe.
Point spawning in 15 seconds.
O, woda zrobiła się czarna. Ale popatrzcie, jakie ładne kwiatuszki lodowe potrafię stworzyć w misce.
5, 4, 3, 2, 1.
Teraz im wystarczy tylko przejąć. To jest nie fair. Właściwie to powinien zrobić tak. Nie trafiłem. Ale eliminacja była. Pięknie go wyrzucił. Aż mi się to spodobało.
Thanks for the heels.
A ty skąd się tu wziąłeś?
Help me on the point!
Oj. Chyba mnie zdzielił czymś.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
No wszystko zrzucili, co się dało. Drużyna. Drużyna. To nie jest sposób.
No problem.
Co? Tu jest dziura?
We are stronger together!
Bez komentarza. Nie, no. Ja tu nie wiedziałem, że tu jest jakaś zapadnia ukryta. Wow. Muszę na to uważać.
Overtime.
To ten...
Escort the payload. Awesome.
Po prostu totalnie, jeśli chcecie coś, żeby ktoś coś zepsuł, to...
Our bond grows stronger. <laughs>
No, ja mogę sobie w niego postrzelać. Gdzie znowu jest Eevee? O! To było nawet śmieszne. No, masz moje kwiatuszki. Gdzie jest Eevee? Wiedziałem, że tu będziesz.
<laughs> A, to było dobre. Próbuję się zrehabilitować za ten nieudolny skok. To było śmieszne.
Feel different.
Wiecie co? Dajemy tego smoka.
We are stronger together.
Behind us. I will return.
The bond grows stronger.
Chodź, Livi.
Get me.
Gdzie ona jest? O, chyba się mu...
Victory.
Zginęło mojemu smokowi, ale wygrałem. Znaczy wygraliśmy, nie wygrałem. Ja pokazałem tylko, jak potrafię skoczyć w przepaść.
You're more fun than I thought.
No, całkiem niezły gracz, powiedziałbym. Utrudniał nam życie jak tylko mógł. Aha, już wiem o co. Jak to mi poszło. No, było to naprawdę mocne, można <laughs> powiedzieć, wejście smoka. O, no powiem wam, ciężka postać. Przepraszam, że tak mało mówiłem, ale skupienie się na tym, jak zmienia się te umiejętności i na tym, jak tą postacią należy grać w pewnych momentach, no to jest po prostu momentami coś strasznego, ale postać ma swoje zalety. 98 817 obrażeń. Popatrzmy na przeciwnego czempiona. Dwóch napastników. 57 tysięcy, 43 tysiące, 77 tysięcy, więc no udało mi się <laughs> wygrać klasyfikacji czempionów pod względem obrażeń. No naprawdę potężna siła tej czempionki, aczkolwiek trzeba tutaj dodać, że jest ona po prostu skomplikowana. No, jak ogarniemy, no to super postać, ale na początek mi się wydaje nie za bardzo. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o Imani. Czy zamierzacie sobie ją zdobyć, czy może gracie Imani. Ja no taką po prostu próbę robię. Nie jest to zły czempion, ale coś mi mówi, że nie do końca mój styl. Z mojej strony to tyle. Piszcie w komentarzach właśnie odnośnie Imani. Jeśli film wam się podobał, no to polajkujcie film i zasubskrybujcie kanał. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!